Zabójcze spojrzenie.
Jesteś silny, druhu, ale nie tak silny jak ja. Księżniczka będzie moja!
Nigdy jest moja, stary!
Moja, słyszysz? Moja!
Przestaniecie już? Nie nudzi wam się odgrywanie tego głupiego filmu?
Hej, wcale nie jest głupi. Szalone pióra to klasyka bijatyk. Dwóch przyjaciół toczy śmiertelny bój.
Walczą o miłość pięknej księżniczki. Oj, oj! Mimo że w rzeczywistości ten scenariusz jest mało prawdopodobny.
Dokładnie, stary. Księżniczka na pewno wybierze mnie.
Nigdy w życiu!
No!
E, chłopaki!
Ha! Słodki Jezu! Na pewno nie chcesz tego stłuc? To najobrzydliwsza lalka, jaką w życiu widziałem!
Specjalnie taka jest Joe. To jest Daruma.
Amulet zniszczenia. Dzieci wypowiadają życzenie, malując jedno oko.
A jeśli się spełni, domalowują drugie, pieczętując jego spełnienie.
Cóż, albo skończyła się farba, albo życzenie się nie spełniło.
Jeszcze nie, zrobiłam ją dawno temu. Na spółkę z Oni. Kiedy dorastałam, przyjaźniłyśmy się.
Jesteś gotowa?
Wtedy, kiedy ty, Oni! <laughs> Najbardziej lubiłyśmy mieszankę sztuk walki i ciuciu babki. Nigdy nie przegrywałam. Już wtedy wiedziałam, że mam talent.
Znowu wygrałaś, Sikorko! Zawsze wygrywasz!
To tylko zabawa, Oni!
Nie bądź głupi! Albo cię wykupię, albo przepędzę, ja? Wybierz lepszą opcję dla mnie i twojej rodziny. I podpisz umowę. Już!
Nasz dom mu przeszkadzał. Stał na terenie przyszłego marketu, ale tata odmawiał sprzedaży bez względu na groźby.
Tak, dobrze. Niech i tak będzie. To twój pogrzeb, koleżko. I ostrzegam cię. Wrócę tu, a wtedy... A! Zejdź mi z drogi, smarkaczu. Ua!
A gdzie przepraszam?
Tak, jasne. Jak mogłem być takim chamem? Zrobię cokolwiek rozkażesz. Cokolwiek.
Hej, Oni! W porządku? Oni!
Przepraszam, Sikorko. Nie wiem, co mnie napadło.
Mm, ten dzieciak ma talent. Mm.
Niedługo później tata sprzedał dom. Nigdy nie wyjaśnił dlaczego, ale wiedziałam, że stał za tym wasabi. Przed odjazdem przyrzekłyśmy sobie z Oni dozgonną przyjaźń. Życzyłyśmy sobie, żeby kiedyś znów być razem.
I? Utrzymałyście kontakt, czy jak? Co się stało z Oni?
Nie wiem, ale niedługo się dowiem. Przyjeżdża tu. Znalazła mnie na naszej klasie. Spotykamy się później.
Kwiat przyjaźni nie przekwita. Będziecie mieć dużo do nadrobienia.
Tak, nie mogę się doczekać. Na pewno się nie zmieniła. Będzie tu lada chwila. A wy co planujecie? Kolejną bójkę o filmową laskę?
Nie, taką rozrywkę Joe i ja uważamy za śmieszną.
Żadna laska już nigdy nas nie poróżni. Tak, Chuckmeister?
O tak.
Przybij skrzydełko.
Sikorka? Sikorka, Pao?
Oni! Chłopaki, to jest oni! Pokaż się, świetnie wyglądasz.
O, faktycznie.
Ha, ostatnio widziałyśmy się będąc dziećmi.
Już nie jest dzieckiem. Gdzie byłaś całe moje życie, słonko?
Przyjemność po mojej stronie.
Oni? Moi przyjaciele. Kojo i Sensei Chan właśnie sobie idą.
<laughs> Tak, idziemy. Miłego pobytu.
A jakbyś potrzebowała przewodnika po mieście, wiesz, do kogo zadzwonić.
Tak, do mnie. <laughs> Sensei Chan, szukaj w książce telegraficznej. Jestem dostępny.
Miło było poznać. Podobają mi się.
Nie tak bardzo jak ty im. Jej, ale się zmieniłaś.
O, a ty wcale, a wcale. Naprawdę dobrze cię znowu widzieć. Długo na to czekałam.
O, ja też. Mam coś dla ciebie.
O, nasza Daruma.
Trochę to trwało, ale życzenie się spełniło. Pomyślałam, że domalujemy drugie oko. Razem.
Muszę iść. Muszę zająć się jakąś jedną sprawą. Zadzwonię później i ponadrabiamy, dobrze?
Dobrze.
A, tak, baba, mój chłopcze. To jest życie. Ja jestem na samym szczycie. Zbieram owoce mojego sukcesu. Mała ryba zrobiła dużą falę tylko i wyłącznie przez ciężką pracę, wiesz? <laughs> Ja.
Ojej, szef! Myślałem, że osiągnąłeś szczyt kłamiąc, oszukując i depcząc wszystkich po drodze.
Ja, to prawda, ale to deptanie to była ciężka praca. Ja podeszwy mam pościerane. A?
<laughs> Ojej, ojej! Baba lubi filmy! <laughs>
To nie film, ty bez mózgu! Ktoś się do nas włamuje!
Witaj, doktorze Wasabi. Pamiętasz mnie?
Eee, spotykam szalone panienki codziennie, słonko. Czemu miałbym cię pamiętać?
Ludzie mnie nie zapominają. Łatwo wpadam w oko.
<laughs> Naprawdę muszę znaleźć lepszych sługusów. A, nein, nein, nie patrz na mnie! Czego chcesz?
Połowy wszystkiego, co masz. Świat wasabi nie istniałby, gdyby nie ja. Pamiętasz?
A, ach tak, ta mała dziewczynka, oni.
Teraz nazywam się Jaskra.
Jaskra, ładnie, pasuje. <laughs> Baba, przywitaj się z naszą przyjaciółką, dobrze? I to migiem!
Przecież dobrze mnie znasz. Pamiętasz mój wyjątkowy talent?
Baba, czemu tak na mnie patrzysz?
O, kokos! Baba lubić kokosy.
Eee,